Masz 35 lat. Jesteście małżeństwem od 8 lat. Siedzisz w samochodzie na podjeździe po kolejnym 12-godzinnym dniu pracy. Nie chcesz wchodzić do swojego własnego domu. Twoja żona nie dotykała cię od miesięcy. Twoje dzieci prawie nie zwracają uwagi na twoje istnienie, a każda rozmowa zamienia się w kłótnię o coś błahego. Ciężko pracujesz, żeby utrzymać tę rodzinę. A jednak w pewnym sensie jesteś traktowany jak nieproszony gość we własnym domu. Zadajesz sobie pytanie, jak do tego doszedłem? Myślałem, że małżeństwo ma mnie uszczęśliwiać. Myślałem, że tak wygląda sukces. Co, gdybym ci powiedział, że ten scenariusz nie jest wyjątkiem? To norma. Co, gdybym ci powiedział, że współczesna instytucja małżeństwa została systematycznie zaprojektowana, aby niszczyć szczęście mężczyzn, wysysać ich zasoby i eliminować ich autorytet? A co, gdybym ci powiedział, że najmądrzejszą rzeczą, jaką możesz zrobić jako mężczyzna w dzisiejszym świecie, to w ogóle się nie ożenić? Dzisiaj ujawnię brutalną prawdę o tym, dlaczego małżeństwo jest przegraną inwestycją dla mężczyzn w XXI wieku. Pokażę ci, jak społeczeństwo przekształciło małżeństwo ze związku partnerskiego w więzienie i dlaczego mężczyźni, którzy całkowicie unikają małżeństwa, są w rzeczywistości najmądrzejszymi w pokoju. To nie będzie przyjemne, zwłaszcza jeśli jesteś już żonaty lub planujesz ślub. Ale jeśli chcesz chronić swoje szczęście, swoje zasoby i swoje zdrowie psychiczne, musisz zrozumieć te prawdy. Mężczyźni, którzy rozumieją to, co zaraz wam powiem, to ci, którzy zachowują swoją wolność, bogactwo i spokój ducha. Uważajcie, bo to, czego się dowiecie, może uchronić was przed największym błędem w waszym życiu. Zacznę od najbardziej fundamentalnego problemu współczesnego małżeństwa. Zmienia ono mężczyzn w robotników, nudników. To nie przesada. Właśnie to przytrafia się większości żonatych mężczyzn w dzisiejszym społeczeństwie.